Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Słuchajcie, jesteśmy przed Vortexem. Wczoraj mi się dopiero udało go zaatakować, bo wczoraj jakby dopiero zapisałem się do gildii. No i tak, siedem milionów z kawałeczkiem tutaj na tym pierwszym, że tak powiem, etapie. Dostałem tutaj nagrody, ok, ok. No, myślę, że już inni atakowali ten drugi stage, więc tu mi się odblokowywuje. A to jest chyba tylko informacja. No i już tak, wczoraj nie mogłem, a to będzie dopiero trzeci stage od dwudziestego piątego poziomu. No, jak widzicie, u mnie już wszyscy, znaczy wszyscy są oczywiście znowu na serwerze, pewni tutaj całkiem nieźli zawodnicy, więc no to takie ekskluzywny czempion, piąty poziom inspiracji. No i <laughs> o, nowy czempion, też piąty poziom inspiracji. Tak to wygląda, a tutaj akurat Fire, konkretnie Wild atakują, tutaj atakują Dauntlessy. Mhm. No, tutaj troszkę mniejszy wynik, ale też trochę mniejsze te inspiracje, też Dauntlessy. A ja powiem Wam, że no, ciągle opieram się tutaj, jak widać, na Ice Blastie. No i niech oni sobie to zaatakują, zobaczymy, a powiem Wam mniej więcej, jak to wygląda. Później oczywiście dokładnie zobaczymy tutaj, jak oni są ubrani i jakie mają ustawione te skille. Niestety nie sprawdziłem, ile tutaj można, ile to jest najwyższy poziom na tym drugim etapie Vortexa. Na pierwszym było, wystarczyło brać, wbić dwa miliony, żeby się tutaj dostać właśnie, zaliczyć pierwszy poziom i dostać na drugi. Trzeci ciągle jeszcze będzie przez jakiś czas zablokowany. Zaraz zobaczymy sobie, co ten Vortex robi. Tu jak zwykle odporny na kontrolę i jakieś rzeczywiście redukcję jego energii. Tu zadaje lightning damage, tutaj lightning damage dla tego, kto ma największe u nas H P, dla naszego tanka. Tu ciągle lightning damage I ok, i tutaj jeszcze zwiększa sobie bonus. Ciągle na drugim etapie nie ma debuffów ze strony Vortexa, czyli właśnie dokładnie tego Decrease Defense, które się pojawi. No jak widzicie na naszych oczywiście bohaterach. Tu jak widzicie moi mają Decrease Defense jak najbardziej. Ma Shina, która ma multi-hit na swoim ultimate, więc ona ma Witch's Remain. Kto nie ma Witch's Remain, oczywiście zakłada koronę na Shinę. No i po Shinie atakują pozostałe moje epiki z Ice Blasta. Właśnie, no tak nawet są postopniowani, że Seidik jest na końcu, a Bledyn jest jeszcze tam właśnie między Shiną a Seidikiem. No i oczywiście no teraz jakiejś finezji w zakresie samych tutaj ekwipunku nie ma, po prostu zakładam to, co najlepsze. Oczywiście legendarnego ekwipunku w drugim, trzecim no w zasadzie dniu, który się zaczął, jeszcze dostępu nie mam, choć jak widzieliście być może przed chwilą właśnie tych najlepszych tutaj nawet na Vortexie, no to tak jak patrzę w dungeonach, oni też tymi swoimi drużynami z zawodnikami na piątym poziomie inspiracji już ten legendarny sprzęt mogą tam rzeczywiście farmić. Więc u mnie troszkę sprzętu epickiego, wymieszanego właśnie z tym rzadkim jeszcze sprzętem, to co mogę, bez żadnych specjalnego tutaj nawet składania w sety. No i tak, więc damage jakby troszeczkę omówiliśmy, czyli Ice Blast po kolei Shina, Bledyn, Seidik, każdy tam uderza. No i tutaj jako tank jest Frurbath. Oni tak są rzeczywiście ustawieni, że ten totem leczący Frurbatha, który pojawia się tam nad nim co jakiś czas, rzeczywiście leczy, powinien leczyć wszystkich, więc takie bieżące leczenie. No i oprócz leczenia shieldy właśnie od Feloshi. Więc To też zaraz Wam pokażę, jak są te skille ustawione. Zobaczymy, jak ta bitwa, ile zdołają wbić w swoim debiucie na tym drugim poziomie. No jeszcze chyba w tym momencie Vortex oczywiście zachęcam do biegania, ale to jest zresztą na tą chwilę jedyna taka opcja, żeby ten właśnie Echo of Klepsydra, ten, który potem będzie Pure Sandcore, docelowo pofarmić. Jednak nie jest go na razie dużo. Najwięcej go zbieramy oczywiście w endgame'ie, no ale zawsze te dodatkowe nagrody w postaci kryształów, tych Wyrmorą i, i zresztą też inne kosteczki, czy też nagrody zawsze przydatne dla gracza free to play. Więc no tak, tu się powiem Wam, że no na razie, jak widzicie, moi są tutaj na maksymalnym obecnie siedemdziesiątym poziomie, dopóki znowu któregoś z progu właśnie tej naszej podróży nie przekroczymy, to nie możemy ich awansować wyżej, ale i tak musiałem no w zasadzie prawie wszystkich innych zresetować, aby oni na tym siedemdziesiątym poziomie byli. No i energia też jest mi dostępna tylko na zasadach free to play, więc nie dokupuję nic innego dodatkowego. Nawet z tego pierwszego refilu, który tam kosztuje, nie wiem, pięćdziesiąt kryształków, też jeszcze nie dokupywałem, więc bazuję na tym, że tworzę drużynę, no właśnie na przykład tutaj na Vortexa, więc chciałem dzisiaj go od razu pobiec. Potem ją resetuję rzeczywiście i biegam albo gobliny, albo domeny. Tak, i tak spokojnie sobie ich tutaj rozwijam. No i to jest troszeczkę, troszeczkę takie może uciążliwe, ale jak się ma jakieś te presety właśnie samych zestawów artefaktów i znaczy w zasadzie ekwipunku poustawiane, no to aż tak długo to nie trwa. No zobaczymy, czy uda mi się cztery miliony wbić. Tak czy inaczej zapiszemy to, żebym mógł Wam pokazać, jak ta drużyna wygląda. No już ten Vortex widzę, że uderza dosyć potężnie.
Więc rzeczywiście, o, już zginął Flurbach, więc szybko im pójdzie. To może jeszcze nie zapiszę, jeszcze sobie spróbuję, a jak teraz wczytam drużynę, to będzie widać dokładnie, jak oni są ustawieni. Może jeszcze na koniec dnia kogoś mi się uda wzmocnić, no ale gdzieś tam myślę, że te cztery miliony na drugim poziomie Vortexa mam w zasięgu. Może to być któraś z tych grań. O, zresztą mamy, tak. No widzicie, tuż przed czterema milionami, więc nie będę zapisywał, a pokażę Wam, jak cała drużyna jest ustawiona. Więc jeśli chodzi o obecny ekwipunek, no to tak troszeczkę jak na załączonym obrazku, jak widać, więc no już epicki, który mi się udało uzyskać wraz z jeszcze tymi rzadkimi elementami ekwipunku. No tutaj Flurbach ma akurat właśnie tego skaraba, żeby zwiększyć jego defensywne, defensywę. Sprawdzimy jeszcze accuracy, które potrzebuje. No i tutaj, tak jak mówiłem, zresztą zaraz zobaczymy na tych skillach. Więc Shina zaczyna w dwunastej sekundzie, potem idzie Bledyn, o jakoś tak go tutaj rozstrzeliło po przecinku, no a potem sam Sejdik. No i tu chodziło o to, żeby ci akurat byli też w pewien sposób rozstrzeleni, czyli to atak penalty samego Flurbaffa przed tymi głównymi ciosami bossa, zwłaszcza tym dotyczącym właśnie jego jako tanka, więc to jeszcze powinien się ten atak penalty utrzymać, a Felosia przed pozostałymi rzuca shieldy tymi jego właśnie uderzeniami. Więc ja tu sobie jeszcze dopracuję, żeby jednak te cztery miliony na tą chwilę wbijali, ale no taka właśnie drużyna na Vortexa. Jak mówię, ja ciągle jeszcze w Ice Blastie. No troszeczkę tych legend mi tam wpadło, ale tak od sasa do lasa, jak to ująłem w komentarzu którymś, więc tam jeszcze nie będę tworzył jakiejś innej. Ale tu jak widzieliście u mnie rzeczywiście na serwerze ludzie atakują i Dauntlessami, i Wild Teamami, więc w zależności pewnie od tego, zobaczmy tych dalszych, tu też taki Wild Team, w zależności od tego pewnie co ktoś ma najlepszego. O, tu dopiero jest Ice Blast, ale to widzicie Sheena na czwartym poziomie inspiracji, jest ekskluzywny champion i, i same legendy. Tak to wygląda. Tu jeszcze oczywiście warto pamiętać o tym, że wcale nie musimy zachowywać pięcioelementowego affinity, wystarczy to trzyelementowe, bo pięć elementów na razie nie daje nam dodatkowych bonusów. Ok, no to tak szybko Vortex w bardzo wczesno grze. Tutaj rzeczywiście co mi się udało sklecić. Możecie dać w komentarzu, czym wy atakujecie Vortexa, a, a tymczasem zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!